Pytania, pytania bardzo ważne, dotyczące też bardzo ważnej branży, branży turystycznej. Z nami kolejny ekspert, Marek Kamieński, ekspert do spraw turystyki, biegły sądowy. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam panią i państwa.
Zgodzi się pan ze mną, że z pewnością branża turystyczna to była ta pierwsza branża, która ucierpiała po tym, kiedy zaczęliśmy mieć do czynienia z koronawirusem, kiedy było wiadomo, że nie możemy wyjeżdżać, gdyż jest to niebezpieczne. Byli tacy, którzy jeszcze chcieli, ryzykowali, mieli swoje wycieczki zarezerwowane. Wiadomo, jak to się skończyło. Rząd musiał sprowadzać część osób. Jak w tym momencie wygląda funkcjonowanie branży turystycznej i co w pakiecie antykryzysowym znalazło się dla branży turystycznej?
No po pierwsze nie odkryję tutaj Ameryki, że turystyka bardzo ucierpiała. Wręcz myślę, że jest to dramatyczna sytuacja dla turystyki. Oczywiście na całym świecie, bo to nie tylko polska turystyka, ale wszystkie kraje, Ameryka, cała Azja, Dominikana, wszędzie jest problem z wirusem, który nas dopadł. Jest to coś takiego, co nie mogliśmy tego przewidzieć. I oczywiście sytuacja była, bo w pewnym momencie zostały z-, uziemnione wszystkie samoloty, klienci nie polecieli na wakacje i to jest pół tragedii. Druga tragedia, nazywam to bardzo dokładnie tragedią, to jest to, że dzisiaj nie następuje żadna sprzedaż na lato, na, na lata, na, na zimę następną i tak dalej. Pamiętajmy o tym, że <clears throat> duży organizator teraz w tych miesiącach dziennie sprzedawał około pięć tysięcy tak zwanych paksów, czyli wycieczek. Dzisiaj sprzedaje dwie, trzy. Wyobraźmy sobie, jaka to jest olbrzymia różnica, prawda? Jaka to jest olbrzymia tra-, tragedia dla tych ludzi, którzy zatrudniają setki osób i w, w tym, w tym momencie dzisiaj stoją bez pracy. No i niestety czeka nas bardzo brutalna sytuacja, w której będą to wszystkie branże pewnie, no najłatwiej koszty uzyskiwać po zwolnieniu pracowników. To jest bardzo brutalne, ale prawdziwe. Oczywiście tarcza, która powstała, ona jest dla turystyki, zresztą turystyka jest wymieniona w tejże tarczy z nazwiska i imienia jako turystyka. To jest bardzo ważne i bardzo dobrze, że ona się tam znalazła, bo to jest jakaś pomoc, w której możemy coś zyskać. Natomiast dzisiaj oczywiście to jest za mało. Możemy jeszcze, musimy dostać jeszcze więcej, dlatego że cała branża, pomyślmy sobie, hotelarstwo, autobusy, samoloty, wycieczki szkolne, to wszystko jest, że tak powiem, zawieszone, nie działa i nie zarabia. A jest to po prostu szmat ludzi, którzy powinni pracować i powinni zarabiać. Także musimy dostać niestety więcej. Oczywiście nie odkrywam Ameryki znów, że to nie jesteśmy jedyni, którzy tutaj mówią, że taka jest sytuacja.
Cierpią oczywiście biura podróży, turystyka ta zagraniczna, tak jak pan powiedział, czyli to, że Polacy nie wykupują tych wycieczek, ale przecież mamy też i rodzinny biznes, przyjmujemy przecież, przywykliśmy do tego, że przyjmujemy wielu turystów. Jak wygląda ta sytuacja w drugą stronę?
No oczywiście również, bo to mówimy o turystyce wyjazdowej, prawda, ale olbrzymią dziedziną turystyki to jest właśnie turystyka przyjazdowa, turystyka krajowa. Hotele, pamiętajmy, w Krakowie, wszędzie w całej Polsce zamknięte, czyli olbrzymie hotele po parę tysięcy łóżek mają zero, zero klientów i nie działają, prawda? Restauracje w tych hotelach, czy restauracje, że tak powiem, oddzielnie działające, to jest wszystko branża turystyczna i to po prostu nie działa. I na szczęście na przykład taka ciekawostka, od czwartego teraz kwietnia zaczyna latać na przykład Emirates, czyli linie lotnicze, prawda? To na przykład jest, przepraszam, od czwartego maja, przepraszam, bo miesiąc zgubiłem już. To oczywiście jest jakaś pocieszająca informacja. Może ten ruch lotniczy na przykład się wznowi i będziemy mogli próbować gdzieś w ten świat na wakacje polecać, polecieć. Ale taka informacja, która jest istotna, pomyślmy o tym, że przecież nie będziemy cały czas zamknięci w swoich gniazdach, w klatkach siedzieli. To się kiedyś odwróci i wrócimy do tych wakacji, bo jesteśmy tak stworzeni, że musimy wypoczywać, musimy odpoczywać i na pewno do tych wakacji wrócimy, tylko musimy cierpliwie na to poczekać.
No musimy poczekać, to też dla naszego zdrowia psychicznego, prawda, żeby po tym, po tej kwarantannie, którą wszyscy przechodzimy, po tej izolacji jednak gdzieś odpocząć, odpocząć psychicznie również. Pojawiają się takie propozycje, aby nie odwoływać tych wycieczek, tylko na przykład je przekładać. Tylko pytanie, na kiedy je przełożyć, bo to jest bardzo racjonalne pytanie, które zadają też nasi widzowie, którzy mają wykupione wycieczki. Mówią, że no, w tym momencie chcieliby odwołać, biura oczywiście te odwołania przyjmują, ale może, może warto przeczekać właśnie. No i tutaj jakiś kompromis pomiędzy biurem a taką osobą, która chce skorzystać, wypracować po to właśnie, żeby później móc skorzystać z tego, co już mieliśmy w planach.
Pamiętajmy, że turystyka jest oparta na dwóch, że tak powiem, gałęziach działalności, czyli tego przedsiębiorcy w Polsce, który organizuje wycieczki, mówmy o zagranicznych, ale również i w Polsce, i tego przedsiębiorcy za granicą, który przyjął od tego polskiego pieniądze i myślał, że też będzie miał klientów. Natomiast to wszystko się zawaliło. Ustawa, która weszła, ta pomocowa, zakłada taki wariant, że klient, który wpłacił pieniądze, może oczywiście te pieniądze odzyskać. Tu jesteśmy wyjątkiem. W Europie Zachodniej, we wszy-, w innych krajach zachodnich takiej możliwości w tych nowych ustawach, które też po tym czasie epidemii zaczęcia zaczęły powstawać, takiej opcji nie ma. W Polsce jesteśmy wyjątkiem, możemy te pieniądze odzyskać. Możemy je odzyskać, mówię, na zasadzie wzajemnej pomocy, bo to jest pewnego rodzaju solidarność z branżą turystyczną po stu osiemdziesięciu dniach, czyli jakby od momentu, y, zgłoszenia naszej woli ta umowa nasza przestaje obowiązywać po stu osiemdziesięciu dniach. To jest jeden wariant. Drugi wariant to jest tak zwany voucher, który dostajemy go od danego organizatora. Tu zaznaczam, że taki voucher jest chroniony, chroniony ustawą o funduszu gwarancyjnym, czyli gdyby cokolwiek się z tym organizatorem stało, to fundusz, czyli jednostka państwowa, przejmuje obowiązki wypłacenia za ten, za ten voucher i ten voucher będzie obowiązywał do roku następnego. Czyli jakby mamy rok czasu na podjęcie rozmowy z organizatorem, że chce polecieć gdziekolwiek indziej. Ten voucher obowiązuje. I trzeci wariant, który jest też zaproponowany, że jeżeli mamy wakacje wykupione na przykład na czerwiec, boimy się, możemy przełożyć te, te wakacje na przykład ten sam, tę samą ofertę na wrzesień, październik lub jakikolwiek inny daleki wylot, na przykład w zimę dwa tysiące dwudziestego, a nawet na przykład na dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
To już bardzo dalekie plany, oczywiście będziemy o tym wszystkim myśleć.
To jest bardzo
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Marek Kamieński, ekspert do spraw turystyki, był naszym gościem. Tą rozmową kończymy program O tym się mówi. Już za chwilę wiadomości. Państwu bardzo dziękuję. Do zobaczenia.